Zabijcie go, tam są wszystkie ceki, jest piętnaście cek. Chodźcie tam, tam się da wejść.
Uważaj plecy, nie?
Są w skrzynkach już.
A my im przejmujemy odro właśnie.
Green, wiem, wiem, wiem o co chodzi. Wiesz co się dzieje? Yy, kierow... Ta, yy, klawiatura się buguje.
To temu nie mamy.
No.
Ja mam, ja mam, ja mam na zmianę.
Teraz działa. Włączę klawiaturę i wyłączyłem.
Kładę w drzwiach.
Coś tu jest, czy nie?
Tak,
Wejdź,
Ej,
Ej, dobra.
idzie.
odsuń się, odsuń się.
bieg gościu.
Ja rozmurowałem. Zbugowany.
Nie, nie mają odro, nie?
Walimy teraz tamte drzwi, chodźcie.
Nie, musicie te drzwi walnąć, bo oni mają w środku tutaj.
Idę właśnie.
Oni w środku zamurowali się.
Czy daliście ten?
To ja nie wziąłem odro w tej bazie.
Dobra. Murują. Odejdź. Idź, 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 idź.
Nie da się przejść.
Pikaj krzyżaka, pikaj krzyżaka.
No kur...
Nie mam, nie mam cek, muszę...
Ja mogę wam od...
Kurwa, zdefujcie te ceki, co tu się odpierdala?
Bocie, ja jestem.
Kto na plecach?
Zabijcie go, tam są wszystkie ceki, jest piętnaście cek. Chodźcie tam, tam się da wejść.
Nie da się, plantuj na tył.
Da się, da się, ja wskoczyłem.
Kurwa, wpadłem. Ale zabiłem typa. On nie ma odro kolejny.
No nie ma, i oni są resp wszyscy.
Weź, weź ceka, weź ceka, weź ceka i plantuj, może nie wytepał.
Kurwa, da się wejść, da się wejść.
Weź, boostuj się, boostuj się.
Zaplantowałem, zaplantowałem,
No, zamurował, zamurował,
Zamurowa.
spokojnie, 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 cicho.
zamurował.
Musisz walić.
Ja wchodzę, plantuję na X.
Dobra, ja się killam od razu.
Odejdź.
Tam są ceki, szybko.
Ja defuję ceki jak coś.
Kilaj się, ten co na mnie ten stał.
No już.
Od środku, bo się odmuruj może.
Nie, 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 nie.
E, porny plecy, to wy, to wy?
No i on to spadł. Tak.
Ty, a w odro nic nie mieli?
Nie, nic nie było chyba.
Masz go?
Śpi.
Klepcie.
Co mamy klepać, kurwa?
No oni to odro mają widocznie.
Macie, macie te ceki?
Totem. Forma odroj. Nie ma cek.
To niemożliwe, żeby tepał.
No niemożliwe.
To były ceki, ja widziałem.
Czekaj.
Nie wiesz. Jest, z tyłu, z tyłu, zamurowany tu jest. Stawiajcie sakę, tu jest. Tu jest, tu.
Gdzie?
A to ja chyba.
To chodź.
To bocian.
Nie,
Nie!
No i to...
Stop!
Klepcie, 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 klepcie.
dwadzieścia cztery, dwadzieścia dwie seki! Uciekam, uciekam, uciekam! Odejdźcie, odejdźcie, kurwa!
Klepcie.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Bo, odejdź, bocian, kurwa! Macie ich? Macie ich?
Je, jeden się zrespił.
Zabił mnie.
Ja idę, idę.
Mam wszystkich.
No.
Dobra,
Zabiliście ich?
Klepcie, klepcie.
leżą, leżą.
Zabiliście ich?
Tak.
Tak.
Tak, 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 tak.
Mam dwie ceki.
Patrz, patrz, co kurwa, w skrzynce dwadzieścia dwie ceki.
Idę, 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 pokaż.
O
Patrz.
Co tu się odpierdala?
kurde. Ale jest na
dwadzieścia cztery. dwadzieścia cztery po jeszcze ja mam.
dwadzieścia cztery, o cię
S, S. Ej, zbierzcie
Ale jest.
chuj.
te dwadzieścia staków drewna.
Jaki pojeb, ile drewna miał.
Gdzie, gdzie jest? Pokażcie sobie, bo to nasza baza w ogóle, nie?
No w skrzynce, w skrzynce.
Ta, to była nasza baza.
Zobacz w tej skrzynce.
A patrz ile cek. Patrz ile cek.
dwadzieścia dwie ekipa i,
O, easy.
Show me, show me.
i to jeszcze żelazo.
Tepamy.
Nie zbieraj jeszcze.
Zamrujcie.
Do kogo
Ile cek.
Potem.
mogę tam tepnąć?
Ty, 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 maina, maina trzeba, bo nam pikną tego maina.
No właśnie.
Ej, włóż ktoś do sch- a dobra, nieważne. A
Masz, masz ten cek, Akio, bo ty wiesz się plantować.
Przed... To jak najbliżej chodź.
A to ten pierw postaw.
Akio. No kurwa, gdzie ten totem? Bo ja nie wiem, gdzie to odro jest.
Tutaj gdzieś. Tu jest to odro, zaraz.
Czek.
Tu?
Ja nie mam betonu.
Tu postawiłem, chuj.
A po co nam beton, kurwa, jak my tu wchodzimy, bierzemy ceki i wychodzimy.
No pa. Gdzie wy idziecie? Po co z tej strony? Chodźcie tutaj.
Na dół, na dół, na dół, na dół, na dół.
Tutaj chodźcie, za mną, za mną.
Na, na dół, na dół, na dół. Chodźcie tu.
Chodź.
Dobrze jest ten totem, czy nie? Jak coś mam jeszcze jeden.
No.
Dobra tam.
Dobrze.
Może normalnie tu się zbustować tam do góry nie wejść.
Tak, tutaj walisz, kurwa. Dawaj cekę.
Gdzie? Gdzie?
No i wpadłem.
Tu jest totem chyba.
E.
Daj cekę.
Daj mu cekę. Niech to zaplantuje i... O kurwa, już widzę ten rajd na dwie ceki, nie?
Mamy... <laughs> Czekaj, jednak usuń się.
To jest na dwie ceki, kurwa, drzwi.
Plantuj, pajacu!
Przecież to nie ma czasu, plantuj to. Gdzie on zaplantował?
Na drzwi.
Od zeskoku biegną.
To
Jak?
Jest eksplor.
Jeszcze jedną cekę.
Fują.
Pierdolę, że nie piknąć się na dwie.
Defuję.
Totem jest, totem jest. Siedem cek.
Zatepować?
Bierz, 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 uciekaj.
Pierd...
Ja idę do góry, ja idę do góry tam.
Zajebał mnie, zajebał mnie. Dawajcie, dawajcie, tam jest totem. Siedem cek tam masz zielony. Klepcie to, klepcie to.
Ja spierdalam, odejdź, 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 odejdź.
Pewnie. Miałem tak raz.
Totem zielony dawaj.
Ja mam siedem.
A ja miałem jedną na sobie, to zapytam tą.
Goni cię, goni cię.
Zabiła mi skała!
Leży, leży gość. Leży gość.
Na dole, na dole ceki.
Biorę.
Naokoło trzeba chodzić teraz. Obok tych maszyn.
Na dro- w stronę drogi chyba.
Mam, mam, mam siedem cek.
Uciekaj.
Nie, tam da się wejść normalnie tam do góry, tam jest totem otwarty.
Kurwa, mnie rozbieram, ale im klepię to.
Idę.
Totem klepcie, no.
Nie będą tu.
Ja rozbierze cię, ja tu jestem. Ej, ej, to z Freszowskiego, goście z
Ktoś ma te ceki?
Uciekłem, no.
Freszowskiego.
Dobra, to tepaj na homo.
Taka w lucie. Plecy, plecy, green.
To nie on, kurwa, debil, to po prostu podobny nick.
siedem siedem jest.
No, ale tamten miał ekipa przez
Ja mnie, rozbier mnie
Zabili
trzy.
rozbierają, ale klepię.
mnie.
Ja ci pomogę, czekaj.
Nie oni, kubudele.
Ja byłem przestępcą.
No dobra, dobra.
Weź taki
Tak, miał siedem siedem.
To ale tamten miał ekipa przez trzy.
Za trzydzieści cztery sekundy.
Zajebcie ich.
Temu nie mają, no. Gdzie oni są?
U góry, u góry tam jest normalnie można wejść do tego. Tam do tego.
Cekę mam.
Tą z ziemi.
No to moje. To zdobywałem.
Moją.
Dobra, czyli...
Kto ucieka? Kto ucieka?
Czyli-
Weźcie, weźcie tu, weźcie postawcie tu beton.
Ej, kto ucieka tam przy drodze? Za drogą.
Goń go, nie wiem, nie daję radę.
Do tego jest mamu. Ale te mury jak są zbudowane, to są
Czyja to baza w ogóle?
Pornów.
Kurwa, ja sobie tu odroń wziąłem, no
To przecież proszę cię.
Ale ja ci przecież nic nie robię.
Też tu nic nie robię.
No właśnie.
Sam sobie
Ceka.
Jest ktoś ceków na T S-ie?
Slippers tu jest.
Jest ktoś ceków na T S-ie?
A co?
Bo za mało nas tego.
Ej, mam pięć cek.
Spierdalaj.
Nie wiem jak. Nie wiem jak.
O kurwa.
Ci ktoś po ceki.
Gdzie ktoś
Mogę killnąć, ja i tak nie mam. A, dobra.
Skoczył. O, na tym.
Na aimie, nie?
Kask mu spadł.
Jego na jednego, z tego drugiego chłopa kolejną i mamy z niego dwa staki burty.
Ale nie, nie, wcześniej jeszcze.
A wcześniej.
O, to przyjąłem.
Nice.
Kogo stał sobie?
Ja wam ostatnio zrajdowałem.
Zabijaj, ja ci coś dam, masz.
Mhm.
No, bo nikt już tego nie pilnował.
Dziękuję.
Wiecie, że
Tak samo tego.
No.
Fogi to takie raki, że pięciu na ośmiu ich rozjebaliśmy? O. Niepotrzebnie.
Kurwa.
Weź go spróbuj zabrać.
Wszedłem im tu, kurwa. Ej, dwa D to dwa ceki.
Rozjebimy auto.
Dwie D to dwa ceki, macie, wyrzucam.
Siadaj do tego, siadaj do tego.
Ej, kolorki.
Będziesz?
Dobra, jestem, czekaj, kurwa, czekaj. No, uciekaj.
Siadaj.
Ja mam ten. Stak blue, stak zielonego, burka.
Motory sobie.
Ja mam, ja mam chłopie sto osiemdziesiąt niebieskiego, dwadzieścia tłuszczu, dwie ceki, dwa...
<laughs>
O kurwa, nie ten przycisk.
Nie! Pójdź z lewej.
To wsiadaj do...
Będzie, co kurwa?
Siadaj! A panikujecie.